Szanowni Państwo, proszę już o ciszę. Witam wszystkich na pięćdziesiątej piątej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach dnia dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam Panią Burmistrz Agnieszkę Rutkowską i witam Was, koleżanki i koledzy radni.
Dzień dobry.
Na dzisiejszej sesji obecnych jest dwunastu na piętnastu radnych. Przedstawię teraz proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy otwarcie sesji, punkt drugi przedstawienie porządku obrad, punkt trzeci przyjęcie protokołu obrad pięćdziesiątej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach z dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Punkt czwarty przyjęcie protokołu obrad pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Punkt piąty interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski. Punkt szósty podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Stawiski. Punkt siódmy podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia międzygminnego dotyczącego przejęcia przez gminę Stawiski zadań gminy Pisz, gminy Ruciane-Nida, gminy Piecki i gminy Mrągowo z zakresu organizacji publicznego transportu zbiorowego. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie aneksu numer jeden do porozumienia międzygminnego numer jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zawartego pomiędzy gminą Stawiski a gminą Bukowno z zakresu organizacji publicznego transportu zbiorowego. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie aneksu numer jeden do porozumienia międzygminnego numer dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zawartego pomiędzy gminą Stawiski a gminą Mały Płock z zakresu organizacji publicznego transportu zbiorowego. Punkt dziesiąty. Odpowiedzi na interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski. Punkt jedenasty. Informacje. Punkt dwunasty. Zamknięcie obrad sesji. Czy są uwagi do proponowanego porządku obrad? Nie ma uwag. Przechodzimy zatem do realizacji. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu obrad pięćdziesiątej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach z dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Protokół został udostępniony Radzie. Czy są uwagi do protokołu z pięćdziesiątej trzeciej sesji? Nie ma uwag. Przechodzimy zatem do głosowania nad przyjęciem protokołu. Proszę oddać głos.
Dziękuję bardzo. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Przyjęcie protokołu obrad pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Protokół został udostępniony Radzie. Czy są uwagi? Nie ma uwag. Przechodzimy zatem do głosowania nad przyjęciem protokołu. Proszę oddać głos. Dziękuję bardzo. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego. Interpelacja, zapytania radnych i wolne wnioski. Czy ktoś chciałby coś złożyć? Nie, dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do podejmowania uchwał. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Stawiski. Projekt uchwały został udostępniony Radzie oraz omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są pytania, uwagi do projektu? Nie ma pytań. Przechodzimy zatem do głosowania. Proszę oddać głos. Dziękuję bardzo. Projekt został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia międzygminnego dotyczącego przejęcia przez gminę Stawiski zadań gminy Pisz, gminy Ruciane-Nida, gminy Piecki i gminy Mrągowo z zakresu organizacji publicznego transportu zbiorowego. Projekt uchwały został udostępniony Radzie oraz omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są jeszcze pytania, uwagi? Nie ma pytań. Przechodzimy zatem do głosowania nad projektem. Proszę oddać głos. Dziękuję bardzo. Projekt został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu ósmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie aneksu numer jeden do porozumienia międzygminnego numer jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zawartego pomiędzy gminą Stawiski a gminą Kolno z zakresu organizacji publicznego transportu zbiorowego. Projekt uchwały został udostępniony Radzie oraz omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są jeszcze pytania, uwagi? Nie ma pytań. Przechodzimy zatem do głosowania nad projektem. Proszę oddać głos.
Jurek? Dziękuję bardzo. Projekt został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dziewiątego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie aneksu numer jeden do porozumienia międzygminnego numer dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zawartego pomiędzy gminą Stawiski a gminą Mały Płock z zakresu organizacji publicznego transportu zbiorowego. Projekt uchwały został udostępniony Radzie oraz omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są jeszcze pytania, uwagi? Nie ma pytań. Przechodzimy zatem do głosowania nad projektem. Proszę oddać głos. Dziękuję bardzo. Projekt został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Odpowiedzi na interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski. Tutaj nikt nic nie składał. Przechodzimy zatem do punktu jedenastego. Informacje. Czy ktoś chciałby coś podać w informacjach? Pan Andrzej?
Ja bym tylko chciał się tak zapytać, bo tam nie byłem ponad rok. Właśnie z Allegro coś tam się dzieje, ten parking, coś tam jakaś ta firma robi.
Jaki parking?
Jaki parking? Nad Allegro.
Parking na całego rozmawiamy?
Coś tam robić, mieli zasypać, to już nie byłem ponad rok, to nie wiem.
No tam jest.
Tak normalnie jest.
Panie Andrzeju, na przyszłość to pytania to składamy trochę wcześniej.
Tam jest wykreślone wysprzątane wszystko.
Tutaj to podajemy informację. On się przejedzie i potem zapyta konkretnie.
Ale jest. Panie Przewodniczący, jest informacja. Andrzej Maciejewski powiedział, że rok temu nie był przez rok. To jest informacja.
Chyba że tak. To...
Pan Pan Józef mi tłumaczył.
Tak, dokładnie. Także tego.
Dobrze,
Dobrze.
O.
dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby coś podać?
Dziękuję.
Nie. Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy zatem porządek obrad dzisiejszej sesji.
Józef, dziękuję.
Sesję uważam za zamkniętą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu.